Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Kiedy kelnerka z małej przydrożnej restauracji założyła do pracy srebrną bransoletkę, nie wiedziała, że przyciągnie nią spojrzenie mężczyzny, który znał jej ojca i przeszłość, o której nikt już nie miał mówić. Dzień zaczął się jak każdy inny. Magda stała za barem w małej przydrożnej restauracji, pod brzozami, gdzie kawa zawsze miała lekko przypalony smak, a dzwonek przy drzwiach brzmiał jak skrzypienie starych wspomnień. Na zewnątrz kłębiły się chmury, ciężkie i stalowe. Pachniało benzyną i burzą. Od kilku tygodni w tej okolicy widywano grupę motocyklistów. Nie byli jak ci hałaśliwi chłopcy z filmów, ci nosili czarne kurtki z wyblakłym emblematem, jechali cicho, prawie z namysłem. Kiedy ich silniki milkły, w lokalu robiło się tak cicho, że słychać było jedynie tykanie zegara i szum pary z ekspresu. Magda poprawiła włosy, związując je w niedbały kok. Na jej nadgarstku błyszczała cienka, srebrna bransoletka, delikatna, z grawerem w środku. Zawsze nosiła ją tylko na lewej ręce. Druga, identyczna, należała kiedyś do kogoś innego. Do kogoś, o kim nie chciała już myśleć. Drzwi otworzyły się z charakterystycznym dzwonkiem. Do środka wszedł mężczyzna, wysoki, z siwym zarostem, ubrany w czarną skórzaną kurtkę z emblematem żelazne Nomady. Ruchy miał spokojne, spojrzenie uważne. Usiadł przy barze, nie zdejmując rękawiczek. Czarna kawa. Bez cukru, powiedział cicho. Magda skinęła głową. Nie musiała pytać, kim jest, wszyscy wiedzieli, że to on. Prezydent klubu motocyklowego, mężczyzna, o którym krążyły legendy. Jedni mówili, że był w wojsku. Inni, że spędził lata w więzieniu. Ale wszyscy zgodnie powtarzali jedno, był niebezpiecznie spokojny. Zaparzyła kawę, stawiając kubek przed nim. Coś jeszcze? Spytała. Podniósł wzrok. I wtedy to się stało, jego spojrzenie zatrzymało się na jej dłoni. Na błyszczącym srebrze, które odbijało światło z neonowego szyldu otwarte. Skąd masz to? Zapytał cicho, wskazując na bransoletkę. Magda zamarła. To prezent, odpowiedziała po chwili, starając się brzmieć obojętnie. Mężczyzna pochylił się nieznacznie. Delikatnie, niemal z szacunkiem, ujął jej rękę, jakby trzymał coś kruchego. Metalowe ogniwa bransoletki błysnęły między jego palcami. Gdzie jest druga?
Wyszeptał. Cisza spadła na lokal jak ciężka zasłona. Nawet ekspres do kawy jakby przestał sapać. Magda cofnęła rękę gwałtownie, jak oparzona. Nie wiem, o czym pan mówi, powiedziała, choć głos jej zadrżał. Mężczyzna odsunął się powoli, jakby spodziewał się tej reakcji. Upił łyk kawy, a potem spojrzał w jej oczy z czymś, co przypominało smutek. Miałem kiedyś taką samą, powiedział cicho. Dostałem ją od kogoś, kto zniknął pewnej nocy. Magda nie odpowiedziała. Jej dłoń powoli opadła na blat, jakby sama chciała ukryć biżuterię. Nie wiedziała, czy to przypadek, czy los. Ale jedno było pewne, mężczyzna, który właśnie pojawił się w jej życiu, znał historię, którą próbowała zakopać od lat. Wróciła za ladę, udając, że sprząta, ale czuła na sobie jego spojrzenie. Nie było w nim wrogości. Raczej pytanie, takie, które nie wymagało słów. Za oknem zaczęło padać. Motocykle stały w deszczu jak stalowe cienie. A w jej głowie wracało jedno wspomnienie, tamta noc, kiedy zostawiła wszystko. W tym i drugą bransoletkę. Ale jeśli on naprawdę ją miał, to znaczyło, że przeszłość właśnie ją dogoniła. Deszcz dudnił w dach restauracji jak zegar, który odmierzał czas do czegoś nieuchronnego. Magda zmywała szklanki, starając się nie patrzeć w stronę mężczyzny, który wciąż siedział przy barze. Ale on nie wychodził. Po każdym łyku kawy odstawiał kubek z precyzją, jakby każdy ruch był przemyślany. Po kilku minutach milczenia odezwał się znowu, twój ojciec pracował kiedyś przy autostradzie, prawda? Zapytał spokojnie. Magda drgnęła. Skąd pan, zaczęła, ale urwała. Mężczyzna skinął głową. Nazywał się Marek. Znałem go. Te słowa uderzyły w nią jak zimny wiatr. Odłożyła szklankę, która niemal wypadła jej z rąk. Nie, to niemożliwe. On zginął dawno temu. Wiem. Mężczyzna wbił wzrok w blat. Byłem tam. Przez chwilę w restauracji nie było słychać nic oprócz deszczu. Potem Magda odsunęła się powoli, jakby nie wierzyła w to, co słyszy. Kim pan właściwie jest? Spytała cicho. Podniósł wzrok. Nazywam się Andrzej Krawiec. Dla nich jestem prezydentem, ale dla twojego ojca byłem po prostu przyjacielem. Magda oparła się o ladę. Nazwisko nic jej nie mówiło, ale ton jego głosu, ten głęboki, pełen goryczy i zmęczenia, brzmiał prawdziwie.
Andrzej wyjął z kieszeni mały, zużyty kawałek srebra. To była druga bransoletka. Zniszczona, przytarta, z identycznym grawerem, wrócę, jeśli wiatr pozwoli. Magda zasłoniła usta dłonią. Nie widziała tego napisu od dziecka. Ojciec nosił go zawsze na nadgarstku, dopóki pewnej nocy nie zniknął bez śladu. Skąd ją pan ma? Zapytała szeptem. Andrzej odsunął kubek. Twój ojciec zostawił ją u mnie tamtego wieczoru. Miał wrócić po nią. Ale nie zdążył. Magda czuła, jak wszystko w niej się zaciska. Myślałam, że zginął w wypadku, powiedziała. Tak napisali w raporcie. Andrzej przez moment patrzył w okno, na krople spływające po szybie. To nie był wypadek, powiedział w końcu. Marek odkrył coś, czego nie powinien. Pracował przy budowie drogi, ale to, co tam się działo, zawahał się. Lepiej, żebyś usłyszała to gdzie indziej, nie tutaj. Magda przełknęła ślinę. Nie rozumiała wszystkiego, ale instynkt podpowiadał jej jedno, mężczyzna nie kłamał. Dlaczego pan to wszystko mówi po tylu latach? Zapytała. Andrzej spojrzał na nią uważnie. Bo to ty miałaś dostać tę bransoletkę. Twój ojciec mi kazał, jeśli coś mu się stanie. Magda wstrzymała oddech. Dlaczego więc dopiero teraz? Andrzej odetchnął głęboko. Szukałem cię. Ale ktoś nie chciał, żebym cię znalazł. Te słowa zabrzmiały jak ostrzeżenie. Za oknem słychać było ryk silników, kilku motocyklistów zatrzymało się pod lokalem. Nie byli z żelaznych nomadów. Na ich kurtkach widniało inne godło, czerwone i brudne od błota. Andrzej zerknął przez szybę i zmrużył oczy. Czas się kończy, powiedział cicho. Magda nie rozumiała, ale widziała, że jego spokój zniknął. Kto to? Zapytała. Ludzie, przez których twój ojciec zginął, odparł. I przez których ja nie mogłem się z tobą skontaktować. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, światła w restauracji zamigotały. Andrzej wstał, powoli, jak człowiek, który zbyt długo czekał na ten moment. Magda, powiedział spokojnie. Jeśli chcemy przeżyć tę noc, musisz mi zaufać. Za szybą błysnęły reflektory motorów. A srebrna bransoletka na jej nadgarstku odbiła ich światło, jak znak, który właśnie został zauważony. Deszcz padał coraz mocniej. Magda stała przy drzwiach zaplecza, nie wiedząc, czy powinna wyjść, czy uciekać. Andrzej oparł się o blat, spokojny, choć w jego oczach pojawił się cień pośpiechu. Nie bój się, powiedział cicho. Nikt nie chce cię skrzywdzić. Ale są rzeczy, które trzeba wreszcie nazwać po imieniu. Na zewnątrz silniki motocykli wciąż warczały, lecz nikt nie wchodził do środka.
Andrzej odwrócił się do niej, wyciągnął dłoń i położył na ladzie drugą bransoletkę. Srebrne ogniwa błysnęły w świetle lampy, a między nimi tkwił maleńki, ledwo widoczny otwór. Twój ojciec był inżynierem, powiedział. Miał pomysł, jak zrobić pamięć, której nikt nie zdoła odczytać bez drugiej części. Te bransoletki to nie biżuteria. To klucz i zamek. Magda pochyliła się nad nimi, wstrzymując oddech. Chce pan powiedzieć, że coś w nich jest? Andrzej skinął głową. Informacje o projekcie, który miał ujrzeć światło dzienne. Ale wtedy komuś bardzo zależało, żeby go zatrzymać. Marek schował dane, zanim zniknął. Myślałem, że przepadły na zawsze. Cisza zawisła w powietrzu, przerywana tylko szumem deszczu. Magda delikatnie przyłożyła obie bransoletki do siebie. Usłyszała cichy klik, mechanizm tak precyzyjny, że mógł działać tylko w komplecie. W środku pojawił się cienki metalowy pasek, na którym widać było wygrawerowane liczby. To współrzędne, szepnęła. Andrzej uśmiechnął się lekko. Twój ojciec był pewien, że tylko ty zrozumiesz, dokąd prowadzą. Magda spojrzała na niego niepewnie. Ale dlaczego ja? Ja przecież nic z tego świata nie rozumiem. Właśnie dlatego. Andrzej spojrzał na nią spokojnie. Bo nie dasz się kupić, nie będziesz szukała sensacji. Chciał, żebyś po prostu dotarła tam i zobaczyła prawdę. Na zewnątrz deszcz ucichł. Światła motocykli zgasły, jakby noc odetchnęła po burzy. Andrzej wziął kurtkę i skierował się do drzwi. Co teraz zrobisz? Spytał, zatrzymując się w progu. Magda ścisnęła bransoletki w dłoni. Pojadę tam. Muszę wiedzieć, co ojciec chciał mi zostawić. Dobrze. Andrzej skinął głową. Ale nie jedź sama. Wysłalibyśmy kogoś z klubu, gdybyś chciała. Magda uśmiechnęła się słabo. Niech pan zostanie przy swojej kawie. Ja dam sobie radę. Spojrzał na nią z uznaniem. Masz w sobie jego upór. I dodał ciszej, gdy dotrzesz na miejsce, zrozumiesz, że nic nie dzieje się przypadkiem. Kiedy wyszedł, restauracja znowu pogrążyła się w ciszy. Magda usiadła przy stole, obracając w dłoniach bransoletki. Wspomnienia powracały powoli, zapach smaru, śmiech ojca, jego słowa, zawsze ufaj temu, co proste. Następnego dnia o świcie spakowała kilka rzeczy, wsiadła do starego samochodu i ruszyła w drogę. Współrzędne prowadziły ją daleko za miasto, przez pola i lasy, aż wreszcie dotarła do opuszczonej wiaty przy starym odcinku drogi, gdzie kiedyś pracował jej ojciec. W środku znalazła skrzynkę.
Na wieczku widniał znajomy napis: wrócę, jeśli wiatr pozwoli. Otworzyła ją z drżącymi rękami. W środku leżał list, złożony starannie, jakby czekał tylko na nią. Magda, jeśli to czytasz, znaczy, że nie zdążyłem. Nie szukaj winnych. Zrozum, prawda czasem wymaga milczenia, dopóki nie pojawi się ktoś, kto potrafi ją unieść. Jeśli to jesteś ty, to wystarczy. Łzy spływały jej po policzkach, gdy czytała dalej. Na dnie skrzynki znalazła mały szkic drogi, która miała powstać, prosta linia przecinająca krajobraz, symbol wszystkiego, co chciał zbudować, zanim zniknął. Magda schowała list do kieszeni, wzięła głęboki oddech i spojrzała w niebo. Po raz pierwszy od dawna wiatr nie był zimny. Wróciła do restauracji dopiero wieczorem. Usiadła przy barze, zaparzyła kawę i gdy pierwszy klient wszedł do środka, bransoletki błysnęły na jej nadgarstku jak dwa połączone wspomnienia. Nie była już tylko kelnerką. Była kimś, kto wreszcie poznał swoją historię. Kilka miesięcy później przy drodze stanęła tablica z napisem „Odcinek imienia Marka Krupy zbudowany przez tych, którzy pamiętają”. Pod spodem ktoś cicho dopisał kredą: wrócił. Wiatr pozwolił.